I zaśpiewamy sobie prawdziwie optymistyczną piosenkę. Obudziłam się z samego rana, pomyślałam, fajny dzień. I ty przecież możesz czuć to samo, oczywiście jeśli chcesz. To jest najlepsza chwila, mój najlepszy dzień.
Twój
Normalnie mogę wszystko, wiem.
Ja wszystko mogę.
Ja wiem o tym, ty też wiesz.
A czy ty możesz wszystko?
No jasne.
No, ja też.
Na śniadanie była bułka z masłem, pomyślałam, jest okej. I ty przecież możesz czuć tak samo, oczywiście jeśli chcesz. To jest najlepsza
chwila, mój i twój.
Najlepszy dzień. Normalnie mogę wszystko, Wy też możecie wszystko, bo jesteście super.
wiem. Ja wszystko wiem.
Ojej. Dookoła ludzie, ludzie, ludzie. Cieszę się, że ktoś tu jest.
Ja też.
I ty przecież możesz czuć to samo, oczywiście jeśli chcesz. I To jest najlepsza chwila, mój najlepszy dzień.
Of course. The best moment.
Normalnie mogę wszystko. Wiem, ja to wiem.
It's the best moment for us.
Tak, słuchajcie, a teraz skoro mamy już takich super muzyków, to ja się zajmę muzykowaniem, a wy się zajmiecie, oj, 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 odplątywaniem, nie, zajmiecie się śpiewaniem. I teraz wszyscy powtórzymy nasz optymistyczny refren. To jest najlepsza chwila.
To jest najlepsza chwila.
Mój najlepszy dzień.
Mój najlepszy dzień.
Normalnie mogę wszystko.
Normalnie mogę wszystko.
Wiem.
Wiem.
Oczywiście w granicach normy, ale wiemy, o co chodzi.
Czy ci starsi tubylcy ławeczkowi też śpiewają?
No jeżeli oni są, e, mogą wszystko i są super.
Oni trochę nie mogą, siedzą,
najlepsza. Zobaczymy. Jak ktoś może, słuchajcie, to jest najlepsza chwila, mój najlepszy dzień. Normalnie mogę wszystko, wiem. Wszystko wiem i mogę wszystko też. Chyba.
Powtórzmy, powtórzmy jeszcze raz, razem z ławeczkowiczami. Ławeczkowicze też powtarzają, śpiewają z nami.
Ławeczkowicze. W tych y, cudnych y, przyrody tam krajobrazach, czy jak to było.
W pięknych okolicznościach.
Okolicznościach przyrody. Żaglowcy. No to raz, dwa, trzy. To jest najlepsza chwila.
Powtarzamy. To jest najlepsza chwila. Głośniej.
Mój najlepszy dzień.
Mój najlepszy dzień.
Normalnie mogę wszystko.
Normalnie mogę wszystko.
Wiem. Słuchajcie, To jest nasze pirackie magiczne zaklęcie.
Wiem.
Kto tylko raz zaśpiewa, wypowie te słowa, tak się właśnie stanie. Ta chwila będzie najlepsza. Super dzień i w ogóle ekstra zabawa. No.
My wszyscy wiemy, że ten dzień dzisiejszy jest najlepszy, ale wszystkie dni mogą być najlepsze. Śpiewamy razem.
I obudziłam się z samego rana, pomyślałam, fajny dzień.
I ty możesz, czuć to samo, oczywiście jeśli chcesz.
Możesz
I teraz wy.
To jest najlepsza chwila, mój najlepszy dzień.
Twój
Normalnie mogę O, kochani, jesteście super było!
wszystko wiem.
I teraz
It's the best moment in our life.
Na śniadanie była bułka z masłem, pomyślałam, jest okej. I ty przecież możesz czuć to samo, oczywiście jeśli chcesz.
I
To jest najlepsza chwila, mój najlepszy dzień.
Śpiewamy.
Normalnie mogę wszystko. Wiem, ja to wiem, ty to wiesz, jeśli tylko
Zobacz, Kate, ile ludzi.
chcesz, ale to fajne, że tyle ludzi.
Najwięcej ludzi.
Dookoła ludzie,
Ludzie, ludzie.
Cieszę się, że ktoś tu jest.
No na pewno jest.
I ty przecież możesz czuć to samo, oczywiście jeśli chcesz.